Pamiętacie, jak mówiłam, że jesteś tym, co jesz, to jest bardzo ważne, co dajemy naszemu organizmowi. Nasz organizm to jest jak maszyna, trzeba dać mu dobre paliwo, więc jeśli jestem tym, co jem, to jestem fit, kalorie. <laughs> Słuchajcie, rozpakowałam paczkę, ja pierdzielę, dzisiaj są wszystkie moje ulubione smaki. Mam nawet mango sticky rice, ten kto był w Tajlandii, ten wie. I po prostu mango sticky rice, my god, zobaczcie, mango w kawałkach, mus mango, mango sticky rice i tutaj jeszcze jest jogurt naturalny. E, na śniadanko X L, pasta z wędzonego pstrąga łososiowego. Kocham wszystko, co jest wędzone. Makaron e, penne z pesto z cukinią i słuchajcie, placuszki z cukinii w sosie pieczarkowym z mozzarellą i surówką. Dziękuję, pozamiatane, do widzenia. Fity best ever, naprawdę forma po ciąży sama się nie zrobiła. Chodzi, ale kiedyś jak się pakowałam na wyjazdy, to brałam dla siebie dużą walizkę pełną outfitów, butów, milionów. Wiecie, że biorę jedną parę butów? Jedną. E, mój syn ma jedną gigantyczną walizkę zapakowaną z samymi jego rzeczami, plus pół mojej, e, drugiej dużej. I się tak zastanawiam, o co chodzi. Czy ja po prostu przeginam, czy, czy te dzieci faktycznie potrzebują więcej rzeczy, bo ubranek jest zdecydowanie więcej niż gdy on był malusieńki. Taką, wiecie, krewetką leżącą i, i wtedy te ubranka były maciupinkie. Teraz są duże i jest ich zdecydowanie dużo więcej, no bo wiadomo, brudzi się, piętnaście razy dziennie się dziecko przebiera. Mm, dużo więcej je. Oj, on to je. Bawić się chce. Więc tak, ja mam pół walizki swojej. Pół. Połowę połowy. Pakuję się właśnie na wyjazd do Turcji. Jest za piętnaście trzecia, za pół godziny mam wyjazd, ale ja tak zawsze, wiecie? Nauczyłam się mm, tak szybko pakować z zamkniętymi oczami, bo jak byłam modelką, to moja agentka potrafiła dzwonić: słuchaj, za godzinę musisz lecieć do Nowego Jorku, bo musisz ratować sesję. I ja miałam takie i sio. Ani razu mi nie uciekł samolot, nigdy się nie spóźniłam, a naprawdę się nalatałam, więc pakuję się właśnie na wyjazd i oczywiście moje essentials. Biorę moje kosmetyki ukochane i zaraz wam pokażę, co biorę do włosów. Pielęgnacja na wakacjach wygląda zupełnie inaczej niż gdy jest to na przykład w domu lub gdy jest zima, bo na wakacjach wiadomo, rozpakowuję nowe, bo zostawiam te w domu, a nowe biorę ze sobą. Bo na wakacjach opalamy się, wchodzimy do basenu, tam jest chlor, więc Zdecydowanie o dziwo częściej myję głowę na wakacjach, bo nie pozwalam, aby chlor został, bo często ludzie robią tak, że wskakują do basenu i sobie kilka dni chodzą w tych włosach, a ten chlor <laughs> wysusza Wam włosy. Więc biorę sobie Moody, moje kochane, jak zawsze. Cieszysz się?
Bardzo.
Kolejna Turcja?
Kolej.
Odpoczniemy? Co ty powiedziałaś? Odpoczniemy? Ja, wiecie kto odpocznie? Ja Wam powiem, kto odpocznie. Aleksander odpocznie. Zabrałyśmy Leośka, któremu wychodzą zęby, który nie śpi w nocy i Aleksander odpocznie.
No tak.
A my?
A my będziemy potrzebowały wakacji po wakacjach.
A my potrzebujemy tak, jeżeli ktoś chciałby nas wysłać na wakacje po wakacjach, to my chętnie.